Zastanówmy się, co tak naprawdę łączy geniusza technologii, rewolucjonistę i, powiedzmy, wizjonera biznesu. Cóż, na pierwszy rzut oka chyba niewiele. A jednak okazuje się, że wszyscy oni mieli w sobie pewien psychologiczny kod, który pozwalał im przewodzić. W tej analizie spróbujemy złamać ten kod. Zobaczymy, co tak naprawdę, ale tak naprawdę oddziela wielkich liderów od całej reszty. No właśnie, to jest to pytanie, które chyba każdy sobie kiedyś zadał, prawda? Czy liderem trzeba się urodzić? Czy to jest coś, z czym przychodzimy na świat? A może jednak można się nim stać? Zobaczmy, co na ten temat mówi nam współczesna psychologia. Elon Musk, Steve Jobs, Nelson Mandela. Wow, kompletnie różne światy i totalnie inne style przywództwa. A jednak, i to jest fascynujące, zaraz się okaże, że ich umysły działały według zaskakująco podobnych schematów. Jest coś, co łączy ich wszystkich. Coś znacznie głębszego niż tylko, no wiecie, zdolność do wpływania na innych. Dobra, zacznijmy od czegoś, co może naprawdę zaskoczyć. Od jednej liczby. 80%. Tak, aż 80%. Daniel Goleman, czyli w zasadzie ojciec chrzestny badań nad inteligencją emocjonalną, twierdzi, że właśnie tyle, aż tyle sukcesu lidera wcale nie zależy od jego IQ, nie od tego, jak jest błyskotliwy. Zależy od EQ, czyli mówiąc prościej, od umiejętności zarządzania emocjami, swoimi i cudzymi. I to jest, jak się okazuje, prawdziwy klucz do wszystkiego.
No dobrze, więc kim w takim razie jest ten wielki lider? Bo to na pewno nie jest po prostu menedżer, prawda? Albo ktoś, kto ma władzę wpisaną w stanowisko. Psychologia widzi to inaczej. Liderstwo to wpływ. To taka subtelna sztuka. Sztuka kształtowania emocji, kształtowania przekonań innych ludzi po to, żeby nadać jakiś kierunek. Zwłaszcza wtedy, gdy dookoła panuje totalny chaos.
I co ciekawe, mimo że liderzy mogą mieć totalnie różne osobowości, to okazuje się, że łączy ich właśnie ten wspólny profil psychologiczny. Jest 5 takich kluczowych, absolutnie fundamentalnych cech, które budują ich skuteczność. A oto i one, ta wielka piątka. Po pierwsze, wizja. Po drugie, odporność psychiczna. Po trzecie, uwaga, kontrolowany narcyzm. Po czwarte, empatia strategiczna. I na koniec, apetyt na ryzyko. No to co, rozłóżmy je na czynniki pierwsze. Zaczynamy od wizji, bo wielcy liderzy, oni po prostu widzą przyszłość. Ale tak, tak wyraźnie, że są w stanie dosłownie zarazić tą wizją wszystkich dookoła. Pomyślmy o tym. Jobs przecież nie sprzedawał zwykłego komputera, on sprzedawał narzędzie kreatywności dla każdego. Musk, on nie buduje po prostu rakiet, on chce skolonizować Marsa. To, co dla nas wydaje się kompletnie nierealne, dla nich staje się potężną siłą napędową.
A to z kolei prowadzi nas do odporności psychicznej. I to jakiej? Pomyślmy, Jobs, wyrzucony z własnej firmy, z Apple, Bezos, o krok od utraty Amazona, Musk, jego SpaceX i Tesla były dosłownie na krawędzi bankructwa. I co? Każdy z nich nie tylko to przetrwał, oni wykorzystali te katastrofy jako paliwo. To jest ta niesamowita umiejętność przekuwania gigantycznego stresu w czystą energię do działania.
Okej, a teraz czas na coś bardziej kontrowersyjnego. Narcyzm. Tak, to nie pomyłka. Psycholog Michael Maccoby ukuł takie pojęcie jak produktywny narcyzm. I o co w tym chodzi? To jest to potężne ego połączone z takim głębokim, niezachwianym przekonanem, że tak, ja jestem w stanie zmienić świat. To właśnie pcha liderów do robienia rzeczy, które inni uważają za niemożliwe. Ale uwaga, to jest też super niebezpieczne, jeśli wymknie się spod kontroli, co świetnie widać na przykładzie wczesnego Steve'a Jobsa.
I tu naturalnie dochodzimy do tego jednego odwiecznego pytania. Tego centralnego konfliktu w psychologii przywództwa. Urodzony czy stworzony? Kiedyś, w XIX wieku, królowała taka teoria wielkiego człowieka. Mówiła wprost, liderzy się rodzą, mają wrodzoną charyzmę i kropka. Ale dzisiejsza psychologia mówi coś zupełnie, ale to zupełnie innego. Weźmy na przykład badania Carol Dweck o growth mindset, czyli o nastawieniu na rozwój. One pokazują, że kluczem nie są geny. Kluczem jest postawa. To jak podchodzimy do błędów, do nauki, do ryzyka. To właśnie to decyduje, kto ostatecznie będzie przewodzić.
A co najciekawsze, potwierdzają to też najnowsze badania Instytutu Gallupa. Okazuje się, że największy potencjał na lidera mają wcale nie najbardziej charyzmatyczne osoby, a te z wysoką samoregulacją, taką głęboką ciekawością świata i ogromną determinacją. I teraz najważniejsze. Kluczowy wniosek jest taki, że każdą z tych cech można w sobie wypracować, można je rozwijać. A zejdźmy jeszcze głębiej, aż do biologii, bo okazuje się, że mózgi liderów często działają trochę inaczej. Chodzi o dopaminę, ten neuroprzekaźnik od motywacji i nagrody. U liderów jest jej często więcej i to właśnie napędza ich apetyt na ryzyko. Ale jest to też miecz obosieczny, bo nadmiar dopaminy to prosta droga do impulsywności. Cała sztuka polega więc na znalezieniu tego złotego środka, tej równowagi między śmiałością a samokontrolą.
No dobrze, ale żeby ten obraz był pełny, musimy też spojrzeć na ciemną stronę. Bo tak, każdy wielki lider ma swój cień. I w tym cieniu kryje się pewien paradoks. Te same, dokładnie te same cechy, które budują ich wielkość, mogą prowadzić do totalnego zniszczenia. Wystarczy, że przekroczą jedną cieniutką granicę.
Ten cytat o Steve Jobsie jest chyba najlepszym podsumowaniem. Geniusz, ale też człowiek, z którym nikt nie chciał pracować. Mocne, prawda? To pokazuje, jaki jest ludzki koszt tych cech przywódczych, kiedy wymykają się spod jakiejkolwiek kontroli.
I tak to właśnie wygląda w praktyce. Genialna wizja zamienia się w toksyczną obsesję. Potężne ego staje się tyranią, a niesamowita charyzma? Cóż, staje się narzędziem manipulacji. Wystarczy spojrzeć na przykład Elizabeth Holmes i jej firmy Theranos. To jest taka współczesna przestroga. Pokazuje, jak potężne narzędzia przywódcze, ale bez etycznego kompasu, prowadzą wprost do katastrofy.
Więc czego to wszystko nas uczy? Jaki jest z tego wniosek? Taki, że współczesne przywództwo rządzi się już zupełnie nowymi zasadami. Dziś już nie chodzi o dominację nad innymi. Chodzi o coś znacznie trudniejszego. O mistrzowskie opanowanie własnego wewnętrznego świata.
Zatem co tak naprawdę odróżnia liderów jutra? Badacze z najlepszych uniwersytetów wskazują na trzy konkretne nawyki umysłu. Po pierwsze, ciągła, codzienna refleksja. Analiza własnych decyzji, emocji. Po drugie, mistrzostwo w tworzeniu narracji. Umiejętność opowiadania historii, która spaja zespół i nadaje sens jego działaniom. I po trzecie, hart ducha. Czyli odporność, która pozwala traktować każdą porażkę nie jako koniec świata, a jako cenną lekcję. Zauważmy, to nie są wrodzone talenty. To jest codzienna, ciężka praca nad własnym umysłem. A dlaczego to jest tak ważne? Bo jest jedna prosta prawda. Ludzie nie idą za planem. Ludzie idą za emocją. I najwięksi liderzy doskonale to rozumieją. Pomyślmy, Martin Luther King nie wyszedł i nie powiedział: słuchajcie, mam świetny 10-punktowy plan. Nie. On powiedział: mam marzenie. I to jest sedno sprawy. To jest właśnie tworzenie potężnych, emocjonalnych obrazów w umysłach innych.
Więc lider przyszłości to już nie jest dominator, to jest łącznik, ktoś, kto potrafi słuchać tak samo dobrze, jak potrafi inspirować. I to jest absolutnie fundamentalna zmiana. Odchodzimy od starego modelu rozkazuj i kontroluj na rzecz modelu, który jest w całości oparty na współpracy i zaufaniu.
Myślę, że Simon Sinek ujął to chyba najlepiej. Powiedział tak: lider to nie jest ktoś, kto ma władzę nad ludźmi. To jest ktoś, kto bierze odpowiedzialność za tych, którzy mu zaufali. I w tym jednym zdaniu kryje się cały etyczny rdzeń, całe serce nowoczesnego przywództwa.
I tak na sam koniec zostaje nam jedno, chyba najważniejsze pytanie. Co tak naprawdę jest tym prawdziwym jądrem przywództwa? Czy to ta wielka, porywająca wizja, która sprawia, że chcemy sięgać gwiazd? A może wręcz przeciwnie, może to ten cichy, często niewidoczny ciężar odpowiedzialności? Odpowiedzialności za każdą jedną osobę, która zdecydowała się za tą wizją pójść? Myślę, że odpowiedź na to pytanie definiuje nie tylko to, kim jest lider, definiuje też, kim jesteśmy my sami.